And got one for white. Sit down, need a sec to relax.
Siemanko wszystkim, tutaj pierwszy odcinek z nowej serii yy, zespołem, którego żeście sami wybrali, czyli Nottingham Forest.
If you want a photo, just need to ask. Take one with them, one out the flash. Head to the out the cash. Sick, it's all there, man. Don't need to count it. It ain't counting man, I'm out.
Pokombinujemy troszeczkę w ustawieniach.
But I still ain't doubted it.
Formacja, taktyka.
Nights where daylight comes too soon.
Znaczy formację myślę, że zostawię taka jak jest.
Everywhere I go, I bring the man them through. Gotta shout out the girl them too. Nights where daylight comes too soon. Nights where daylight comes too soon. Everywhere I go, I bring the man them through.
O, lubię grać, jak jest posiadana piłka, więc zrobimy tak.
Gotta shout out the girl them too. Nights where daylight comes too soon. I see strangers walk past me. Look around, see friends that are family. What do you fancy?
Yy, wytyczne.
End of the night, open the music. Never lived the life on no lemonade money.
Też myślę, że coś tutaj może zmienimy.
Can't lie, I think the tastes dirty. On top of that, make sure I'm paid fully. Leave the club and see sunrise. Right then, man, I know where my love lies. And I think I forget that sometimes. Shake hands, give hugs, say goodbyes. Flakes and ice creams. Girls in white jeans. Live streams of my midsummer night streams.
Nights where daylight comes too soon. After party, everyone roll through. Don't matter where I go as long as I go with you. Nights where daylight comes too soon. Daylight comes too soon.
Nights where daylight comes too soon. Everywhere I go, I bring the man them through. Gotta shout out the girl them too. Nights where daylight comes too soon. Nights where daylight comes too soon. Everywhere I go, I bring the man them through. Gotta shout out the girl them too. Nights where daylight comes too soon. Nights where daylight comes too soon. Everywhere I go, I bring the man them through.
No i to myślę, że jest dobre rozwiązanie.
Gotta shout out the girl them too. Nights where daylight comes too soon.
Zawsze tak robię.
Nights where daylight comes too soon.
I wtedy ci pomocnicy cofają się do obrońców za każdym razem.
Everywhere I go, I bring the man them through. Gotta shout out the girl them too.
Jest y, łatwiej bronić, tak mi się wydaje przynajmniej.
Nights where daylight comes too soon. I'll take the girl them too. Big up the raving crew. On the ones and twos. On the ones and twos.
Dobra, tutaj wczoraj zasugerowaliście mi kilku zawodników.
I'll take the girl them too.
Zaraz ich pewnie będę miał.
Ones and twos. On the ones and twos.
Nights where daylight comes too soon.
Ale jak macie jeszcze jakieś pomysły, to,
After party, everyone roll through.
to piszcie pod filmikiem.
Don't matter where I go as long as I go with you. Nights where daylight comes too soon. Daylight comes too soon. Nights where daylight comes too soon. After party, everyone roll
No i co, zaczynamy, nie? Gramy następny mecz.
Where I go as long as I go with
Myślę, że wygrany.
Nights where daylight comes too soon.
O, jednego już mamy, czy nawet dwóch.
Daylight comes too
A, to jest ten Francuz, którego nie chcemy. No dobra. Życzeń. A tego dwa dni, dobra. Czyli lecimy po pierwszy transfer. No i ciężkie negocjacje. Ciężkie. Ile on kosztuje? dwa trzysta, no dwadzieścia. Eee, no to nalajcie go biorę.
No zobaczymy. Pff, dobra, trzy procent niech sobie wezmą. Nie będziemy się kłócić. Jak macie jakieś lepsze myczki w negocjacjach, to też piszcie, nie? Generalnie jakbyście wychwytywali jakieś błędy moje, co źle robię, a waszym zdaniem jest coś lepszego, no to, to podzielcie się ze mną tymi informacjami, jeżeli możecie. No rotacyjny może być, jasne. pięć lat, no jest młody, oczywiście. No i dobrze, mi też to pasuje. Nie cwaniakują, jest dobrze. Ile on chce zarabiać? Dobra, nie chce mi się. Niech mają. Dobra. To teraz, żeby nie trzymać tam zbędnych zawodników, wystawię na listę tego najstarszego. No. On będzie idealny na zmianę. Zresztą, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy zrobić. No, ale teraz tego nie zrobię już, bo już grałem. Treningi oczywiście poszczególnych zawodników. Dobra, to jedziemy, nie? To są na razie te meczyki przedsezonowe. Wiadomo, liga jest dużo trudniejsza. Tak mi się wydaje przynajmniej. On mnie zrobił. Ło, spalony. Dobra, nie przedłużamy tego, potrenować można później.
Jest nam niezwykle miło przywitać Państwa z San Siro z Mediolanu. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w składzie Dariusz Szpakowski oraz Jacek Laskowski. Przed nami półfinał towarzyskiego Europejskiego Pucharu Narodów. Obie drużyny mają już za sobą fazę grupową, w której dobrze się spisały. Arcyciekawe spotkanie przed nami, Jacku.
Faza grupowa turnieju za nami. Czas na ostateczną rozgrywkę między najlepszą czwórką. Udany turniej, dobre przetarcie przed trudami sezonu ligowego. A dziś każda z drużyn chce pokazać, że jest w stanie już na początku sezonu osiągnąć finał imprezy, choćby i niewiele znaczącej.
Jedziemy. Ach! To mogła być dobra piła.
Robi się niebezpiecznie. Carlos Mane. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał.
No to jest jakiś chyba portugalski zespół. Więc widać, że ta technika nie jest taka zła u nich.
Thiago Silva.
Ale mamy tutaj siłę angielską. O kurczę, spalony.
Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Ależ zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Felipe Augusto.
Puścimy w drugiej połowie nasz nowy nabytek.
Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu.
Zobaczymy, jak się spisuje.
Thiago Silva. Półfinał Europejskiego Pucharu Narodów to dobra prognoza przed sezonem, ale finał byłby jeszcze lepszy.
Dlatego te turnieje są tak popularne ostatnimi czasy.
Teraz przy braku jakichkolwiek wydarzeń sportowych na świecie fajnie jest tak sobie puknąć w fifkę.
Dają realną ocenę poziomu przygotowania zespołów, a przy okazji motywują zawodników i interesują kibiców.
W ogóle zawsze jest moim zdaniem fajnie, ale też nie można za dużo zamulać przy tych kompach, nie?
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Jestem zwolennikiem aktywnego odpoczynku, tak jak również uprawiania sportu, ale
No i strata piłki.
czasami w gierkę można puknąć.
Ma trochę miejsca na skrzydle.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Centruje na dalszy słupek.
Wow.
Ratuje sytuację, to było niebezpieczne.
Ale wiadomo, też nie za długo. Co za dużo, to niezdrowo.
Ameobi
Wszystko z umiarem.
przesuwa się w stronę bramki. To musi być bramka!
No ale lekko.
Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców.
Jeszcze trochę mu brakuje, żeby zostać drugim Lewandowskim.
Diogo Figueiras, Lucas Piazon.
Ale może ja go wytrenuję na taki poziom. Zobaczymy. Nie no, wspólnie razem, razem może go wytrenujemy, zapomniałem.
Dobrze próbował, ale stracił.
Była długa piła. No, typowo angielska.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No ale to już...
Odebrał piłkę rywalom. Niezła okazja do kontry. Za długo teraz trzymają tę piłkę, grają zbyt statycznie. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Idzie do przodu.
Nic.
Zobaczmy, co zrobi. Gospodarze mogą teraz dośrodkować.
A mo...
I wyjaśniają sytuację.
Uuu. Było gorąco. O! Nic nie było, człowieku.
I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Mamy remis, ale dobrze wykonany rzut rożny może wszystko zmienić. Wrzutka w pole karne. Bramkarz ruszył do piłki i ubiegł rywali.
Jedziesz. Pokaż, co potrafisz.
Thiago Silva.
A, się zabrał.
Tracą piłkę.
Uff.
Szansa, może coś z tego będzie.
Walka, posiadanie piłki na zbliżonym poziomie, ale nie ma bramek, bo gra toczy się w środkowej strefie boiska. Żadna z drużyn nie chce podjąć ryzyka otwartej gry.
Jak nie chcę? Ja chcę, tylko nie mogę na razie.
Thiago Silva.
Brakuje mi umiejętności. Dobrze się bronią, ale myślę, że pomału ich rozpracuję.
Piłka wędruje jak po sznurku. No, czas na dośrodkowanie.
No i wrzutka powinna być moim atutem.
Przerzucił nad poprzeczką, będziemy mieli rzut rożny.
Ła!
Trener wyraźnie niezadowolony ze zmarnowanej szansy na objęcie prowadzenia.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Mieli szansę z rzutu rożnego, ale jednak nic z tego.
Ach.
Znowu mają rzut rożny.
To duży młyn.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Dobra, nasz.
Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie.
O panie, kurwa, co to było?
No tak, strzelając kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu.
Oh my god. Nie no, nie. Dajcie mu szansę. Nasz komentator go od razu skreślił.
Niestety strata piłki.
Ach.
Lucas Piazon. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału.
Wow.
Ciekawe, jak to rozwiąże.
Tak nie może być.
Zgrywa do tyłu, ma piłkę, co teraz zrobi?
Ale mnie porobili.
Gol! Jest piłka w siatce, brawo!
Ale wsadził, ej. To nie powinno wpaść.
Ależ pech!
Jest spalony, yeah!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
Trochę szczęścia. Też trzeba mieć. Ach.
Pierwsza część spotkania za nami. Byliśmy świadkami całkiem niezłego widowiska.
Ale to nie zmienia faktu, że z takiego kąta nie powinien w ogóle strzelić tej bramki.
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę.
Oj, mój bramkarz musi się poprawić troszkę. Może go wrzucę na sesję treningowe.
Ameobi przesuwa się w stronę bramki.
Zobaczymy.
Ma sporo możliwości. No piłkę odebrał i stracił. Diogo Figueiras. Felipe Augusto. Podają piłkę, szukają luki. Diogo Figueiras. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Thiago Silva. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
Nie, no co to miało być?
To musi być bramka!
O. Dobrze, trochę się poprawił ten mój bramkarz.
Słyszymy, że wzburzenie trybun utrzymuje się. Fani są niepogodzeni.
Teraz nie puścił, a była seta.
Ich zdaniem tam była ewidentna jedenastka.
Co ty gadasz?
Nic mu nie zrobił.
Tobias Figueiredo.
Się nauczył trafiać. Piłka, a nie. Będzie symulował.
Borussii Dortmund przybył nowy zawodnik, to już pewna, potwierdzona informacja.
No ale...
To ciekawy transfer. Na razie szczegółów nie znamy.
Ej, powiem wam, że nawet nieźle grają, nie?
Za to wiemy jedno, to naprawdę udany zakup.
Myślałem, że będzie łatwiej.
Za chwilę może być dogodna okazja. Nelson Monte. Carlos Mane.
Uff. Lepiej, żeby karnych nie było, bo jak... Ale nie, no teraz to będę miał celownik.
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Więc
Zostawił za sobą trochę boiska.
będzie na pewno lepiej.
Bramkarz pewnie łapie piłkę.
Ach! Jakby to wpadło, to by była piękna bramka.
Mecz jest jak dotąd nudny, mało strzałów z obu stron. Bramkarze muszą się zmuszać, żeby śledzić przebieg wydarzeń na boisku.
Bo jest taktyczny, dużo walki, ej, jaki nudny.
Mam nadzieję, że wkrótce coś się zmieni.
Lucas Piazon.
Uważam, że dla fanów piłki jest ciekawy.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Poza tym jeszcze raz tak powiem, to ich wyłączę i nie będą nic mówili.
Ameobi.
Dobrze, dobrze.
Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej.
sześćdziesiąta piąta minuta. Czas coś chyba zmienić.
Co teraz wymyśli? Dogrywa piłkę do lepiej.
O!
Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Środek był.
Niebezpiecznie, ale blokuje ten strzał.
No nie!
Zobaczmy, co zrobi.
Ach!
Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
Fuck, jak to przeszło? Dobra.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Mm. Dobra, wracaj, nie kłóć się. Człowieku.
Carlos Mane. Co teraz zrobi? Ciekawe, jak to rozwiąże. Obrońca dobrze to przerywa. Mogą ich teraz skontrować.
No i teraz jakbyśmy to zrobili szybciej. O.
Będzie chyba podawał. Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola.
No nie w środek.
Udanie broni, piłka cały czas w grze.
Fuck.
Tobias Figueiredo.
No, piłka nie wychodzi, zmiany nie ma, ej.
Ameobi.
O, dobrze.
No, z tego miejsca można strzelać. Ależ minął obrońców.
Tak jest! W końcu w ogóle.
Nareszcie doczekaliśmy się gola w tym meczu i mam nadzieję, że nie jest to ostatnie trafienie dzisiaj.
Ten zespół
Dobra, ale jak już mówiłem, obiecałem, że wpuszczę mój nowy nabytek. Więc no strzelił bramkę, ale niestety. Kogo tu można jeszcze by było? Co ja zrobiłem? O ja. Jeszcze kogoś dorzucę im. Tak, może jeszcze da radę coś strzelić.
zdecydowanie zasłużył na tę bramkę. Przeważał przez siedemdziesiąt minut gry.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera.
Trochę mało minut nadaje, ale no jakoś były bez fauli, bez wybić i nie było kiedy go wrzucić wcześniej.
Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Znakomicie zasłania piłkę, rywale dwoją się i troją.
No to teraz się bronimy, bo musimy się bronić teraz, bo pewnie te ostatnie minuty są najgorsze.
Nelson Monte. Ładnie zasłania piłkę przed przeciwnikami.
Gdzie? O Jezu, jakie to było fatalne.
No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Zobaczymy, co teraz zrobi.
No, się zaczyna.
Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić.
Oj!
Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza.
Ej, właśnie, mam tego muszę zobaczyć, ile on ma lat.
To by była piękna bramka.
Bo teoretycznie mam lepszego lewego obrońcę i zawsze go pomijam.
Ostatnie cztery minuty regulaminowego czasu gry przed nami. Carvalho.
Dobrze, spokojnie, panowie, spokojnie.
Gaetan Bong. Ameobi. Powinien grać w pole karne. No i wyjaśniają groźną sytuację dalekim wybiciem.
Ach.
Nelson Monte. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu.
Dobra, wygrałem. Elegancko, brawo.
Uśmiechnięci, zadowoleni, wygrywają w półfinale i
Idziemy do przodu.
No i elegancko. Trenerzy muszą niech to zmienić swoje. Okej. Ogarnę to później. No ja wiem, ale już masz niestety. Musimy jakoś dojść do porozumienia. Dobra, zrobimy jeszcze treningi. Ja będę wstawiał zawodników, ale jakbym coś źle zrobił, na pewno wstawimy... A nie, nie, nie jego. Wstawimy jego, bo to jest nasza przyszłość. Trudne, myślę, że na, na, na trudnym się najlepiej rozwijają. O, ten Walker jeszcze może, nie? Jest młody. Sugerowane na razie zrobimy. Gdyby ktoś miał jakieś inne pomysły, proszę pisać. No dużo, sporo mam tych. No, myślę, że... Nie, zaraz, boczni obrońcy jakoś się... O nie! trzydzieści jeden lat, no to już wiem, dlaczego on jest. Dobra. Pomocnicy. Dobra. Ja symuluję, wiem, że pewnie są tacy, co wykonują wszystko, ale... O. Tak, może być, tylko niech go wypożyczają. No i tu jest kolejny zaproponowany zawodnik przez was, no i spoko.
I used to know this girl, she used to dance.
Do listy życzeń.
She used to live in my mind and play in my heart. I used to know this girl, she used to move.
Zrobimy transfer.
She used to tell me a lie and then show me the proof.
dwa siedemset.
But she don't dance.
Trzy bańki daję. Myślę, że więcej nie ma sensu.
No i zgódźcie się. To i tak są niezupełnie. O, no i elegancko. Bez zbędnego gadania. No rotacyjny, rotacyjny, tak. Długości kontraktu. No jest młody, no. Piątka. Gdzie się zgodzi. No elegancko. A, klauzula jest bez sensu. Ile zrobił wcześniej? Płaca. Mm. Dobra. W sumie nie chcę mi się z nim za bardzo gadać, a stać mnie na to, więc na razie odpuścimy mu zbędne rozmowy. Dobra, słuchajcie, no i myślę, że to, że to na tyle. Będziemy to kontynuować. Myślę, że jeszcze wstawię dzisiaj jakiś jeden odcinek. Na pewno seria będzie cały czas u mnie na kanale. Lajkować, zostawiać suby i komentarze. Rozpromowy-, rozpromowywać mój kanał, jeżeli to się da. Udostępniać. Zresztą wiecie, co macie robić. Siemano wszystkim.